Rzeczka Sokołda, do w tej chwili uregulowana, wyglądała inaczej zupełnie. Była szeroko rozlana, grząska, tej wody było dużo, także mgły jak najbardziej są prawdopodobne.
Był, jak chcą jedni, 25 czerwca, inni powiadają 7 lipca.
Zależy, jak liczyć, według jakiego kalendarza. My liczymy to jako 7 lipca.
My liczymy wedle kalendarza gregoriańskiego, kalendarz juliański na wschodzie w użyciu, ciągle u niektórych, no ale umówmy się co do tych dwóch dat, one są oczywiste. Co zdarzyło się rano?
Może cofnę się do poprzedniego wieczora, kiedy oddział pułkownika Zaliwskiego nadszedł tutaj, być może od strony Szudziałowa, i rozłożył się na nocleg. Z tego, co mówią przekazy, piechota rozłożyła się na brzegu rzeki, po drugiej stronie, od strony wsi. Natomiast kawaleria stacjonowała pod samą wsią, a dowództwo prawdopodobnie we wsi. No, <laughs> dworu nie było, także zapewne w jakichś tam lepszych chatach włościańskich.
Gdyby był dwór, to we dworze. Dworu pewnie nie było w Sokołdzie.
Powstańcy spali. Trudno powiedzieć, jaka to była godzina, to było nad ranem. Nadeszli od strony Supraśla, stamtąd Rosjanie, no i zaatakowali znienacka. Być może został zrobiony jakiś błąd, nie wystawiono czat, trudno powiedzieć, w każdym bądź razie kompletnie zaskoczyli nasz oddział. Także około 1000-osobowy ten polski oddział, złożony w części z regularnych żołnierzy z królestwa, w części z ochotników zbieranych po drodze, zbieranych wcześniej. Byli też żołnierze z oddziału chłapowskiego w czasie wcześniejszej bitwy pod Wilnem, którzy też zostali dołączeni do oddziału Zaliwskiego. Także oddział był mieszany.
Most był spalony czy nie?
Takiej wzmianki w dokumentach nie ma, ale są przekazy ustne, które o tym wspominają. Zresztą byłoby to logiczne, bo oddział Zaliwskiego był ścigany od Wilna, Rosjanie deptali im po piętach. W związku z tym normalną praktyką było, że w tej sytuacji pali się za sobą most, żeby utrudnić ewentualny atak.
Aczkolwiek to zachowanie dosyć krótkowzroczne, ja wspomnę zachowanie generała Heidenreicha, Kruka pod Fajsławicami, który spalił most, a potem się okazało, że odcięło mu to drogę odwrotu.
No i coś takiego tu się wydarzyło, ale no na usprawiedliwienie Zaliwskiego można powiedzieć, że nie spodziewał się ataku od tamtej strony. Rosjanie szli za nim, o tym wiedział. No i tak jak wspomniałem, prawdopodobnie miała miejsce tutaj, mogła mieć miejsce zdrada. O tym mówi przekaz ustny tutaj miejscowy.
No Krzysiu, jeżeli Rosjanie zjawiają się nad ranem, to znaczy, że z tych kwater w Białymstoku, powiedzmy, musieli wyjść o północy.
Tak, więc byłoby to zupełnie niezrozumiałe, gdyby Rosjanie na swoim terytorium nagle w nocy maszerowali i szli w głąb właśnie swojego terytorium.
No, niepojęta historia.
Po co?
Oni działali tutaj celowo i zrealizowali to, co zamierzali. Dochodzimy teraz do samego koryta rzeki. Stary most, jak powiadają miejscowi, stał w tym samym miejscu.
Tak, być może odrobinę przesunięty w którąś ze stron, ale generalnie to jest to samo miejsce.
Droga, jak powiedzieliśmy, była niżej, a więc to, co na tym trakcie wpadło w piach, zostało bardzo głęboko pod nami, tego nie znajdziemy. Natomiast w korycie rzeki znaleziska były najdziwniejsze.
O, to jest pistolet, który ja znalazłem, a to jest drugi, który nie przy mnie został znaleziony, z tym, że drewniane części są dorobione, ale mechanizm jest sprawny. Mechanizm działał. I co ciekawe, oba pistolety były odwiedzione, odprowadzone i kule były w środku, niewystrzelone. I tu jest jeszcze szabla właśnie, którą tam przy nasypie znaleziono. A to jest nakładka na ładownicę z orłem dwugłowym carskim srebrna. Na te poszukiwania nas naprowadziły te opowieści też inne, że kowal przed wojną z tej zatoki, gdzie podobno broń topili, wyciągnął działko, armatkę mosiężną, jak mówili, i pociął je na tuleje, na dowozu, porobił z tej armatki tuleje. Natomiast jeszcze tam znajdowano także broń znajdowano i mówiono o tym, ale najwięcej radości to tam miał właśnie dziadek Wilczyński, który chodził i wykopywał z brzegu kule, więc tam jak, bo tratwy płynęły, bo już teraz to tyle wody, że tam tratwy już nie popłyną. I właśnie jak tratwy płynęły, to po wysokim brzegu, zakręcając, zahaczało brzeg i właśnie dziadek mówi, że wtedy, mówi, tak jak w cieście rodzynki, to te kule błyszczały, bo to tak po nich przejeżdżały te bale i oni wydobywali, wyciągali, bo były niespliaszczone. <laughs> Od uderzenia nie deformowały się, więc można było ich używać.
Wieś Szudziałowo ważna bardzo w naszej opowieści, bo dzięki proboszczowi z tej miejscowości poznaliśmy całą historię. Ona leży na takiej granicy światów. Jedną stronę nazywasz dzikimi polami, a drugie progiem puszczy.
<laughs> Tak, rzeczywiście, tak jest wieś usytuowana. Zresztą pięknie, to wspaniała rzeźba terenu, puszcza, pejzaże fantastyczne.
Stary kościół to nie jest ta budowla, która tam pod lasem się wznosi. Stary kościół znajdował się tutaj. To rzadki przypadek, kiedy zmieniono lokalizację świętej budowli.
Tak, trudno mi wytłumaczyć, dlaczego tak postąpiono, ale pamięć przetrwała. Tutaj jest tablica mówiąca o tym, że tu właśnie stał kościół i...
No pięknie, bohaterom walk powstańczych 30 roku i 63. A tutaj już dla turysty, żeby nie było wątpliwości, że w tym miejscu od roku 1601 do 866 był kościół katolicki w Szudziałowie. Ta pamięć tu jest bardzo silna. Są pieniądze, są tacy ludzie, którzy za tym pochodzą. Znaczycie te miejsca.
Tak, rzeczywiście i to jest zasługa Szudziałowian niewątpliwa, że upamiętnili to.
Dla nas intrygująca jest ta sytuacja, kiedy uchwyciliśmy tutaj, właśnie ty uchwyciłeś tutaj przedostatni wyraźny ślad oddziału pułkownika Zaliwskiego.
Tak, i to było właściwie ostatnie znalezisko, na które natrafiłem, ostatni zapis. No, coś niesamowitego, gdzie wychodząc od informacji tylko, że w Kopnej Górze miała miejsce jakaś tam bitwa w czasie Powstania Styczniowego, tyle udało się odtworzyć. Okazało się, że tyle istnieje zapisów. No, dzięki, jak wspomniałeś, dzięki księdzu przede wszystkim mamy te zapisy, ale nie tylko.
Przyszli tutaj powstańcy, akurat nie był świąteczny czas.
Przyszli tutaj, był to dzień odpustu, mnóstwo ludzi i oddział żołnierzy pułkownika Zaliwskiego, ponad 1000-osobowy, wkraczający do kościoła.
Gdy lud zebrał się z różnych stron, trafił się wypadek niepraktykowany. Przy zaczynaniu się procesyi z Najświętszym Sakramentem otoczony zostałem wojennymi ludźmi uzbrojonymi. Powitali mnie katolickim sposobem, a razem oświadczyli, iż nie w innym zamiarze przybyli, naprzód, aby dopełnili należną cześć Bogu. Powtórę naczelnik tych żołnierzy oświadczył, iż przybył z Warszawy walczyć za wiarę, ojczyznę i wolność, aby im broń, którą przy sobie mieli, obrzędem swoim pobłogosławił.
Zaciągnęło się do oddziału wielu ludzi z okolicy, prawda? Być może niektórzy z chłopców, którzy tam w tym dole przy leśniczówce w Kopnej Górze spoczywają, to właśnie stąd.
Tak, ksiądz zapisał o tym, jak zapisywano ochotników, tutaj jak ochotnicy zgłaszali się do oddziału. Ksiądz ostrożnie pisze, że zapisywali się, ale on nie widział, kto tam był, kto się zapisał i poszedł.
I teraz następuje bardzo tajemniczy fragment rajdu tego powstańczego oddziału.
Którymiś leśnymi duktami zmierzają w kierunku Sokołdy.
Tak, minęły 3 bądź 4 dni od tego momentu. Tutaj ślad po oddziale ginie i pojawiają się dopiero wieczorem 6 lipca nad Sokołdą.
Czyli gdzieś obozują po drodze, w lesie, na jakiejś polanie.
Gdzieś obozują, tak podejrzewam, że albo zatrzymali się być może dla...
Ty pewnie trafisz przy okazji na takie miejsce, bo jesteś wyjątkowo szczęściarzem historycznym.
Mam nadzieję, że to, co odkryliśmy, to jeszcze nie jest koniec. Aczkolwiek jest tego znacznie więcej niż podejrzewałem.
Mamy punkty odniesienia, mamy relacje, mamy porównania map. Teraz przyszła pora na testy terenowe. Od rana pracują już archeolodzy, którzy zdjęli tą warstwę, która była ponownie położona na odkrytą mogiłę w ubiegłym roku. Teraz zaczyna się prawdziwa podróż w głąb czasu. My natomiast z wykrywaczem Lorenza, z georadarem ruszamy tam, gdzie ciągle nie wiadomo, jest coś czy nie ma. Oczywiście sprawdzimy samo pole bitwy i sprawdzimy przede wszystkim te miejsca, gdzie powinny być podobne do tej mogiły. Zaraz przyjedzie.
Ja wam ich pokażę.
Tutaj ten profil po lewej stronie pozwala nam wnioskować, że dosyć płytko ich pochowano, prawda?
Tak, generalnie ten grób znajdował się na zboczu wzgórza. Teraz jest to dosyć głęboko, bo jest około 1,80 m nawet.
Bo pojawiła się nasypowa ziemia przy budowie drogi.
Tak, oczywiście w międzyczasie nasypowa ziemia, poza tym teren został częściowo tutaj zniwelowany w związku z pracami budowlanymi, także zapełniono ten tutaj rów.
Ale pierwotny pochówek to był ile? 60 cm nadkładu nad...
No tutaj, tak jak tam widać, tam będzie około 70 cm, z tym, że to on też był na stoku wzgórza, także niektóre groby są głębiej na metr, powiedzmy sobie tam gdzieś do 1,20 m. Natomiast w tej części od strony drogi one są stosunkowo płytko.
Poruszające miejsce, pana też to jakoś wewnętrznie.
Tak, no to właśnie tak od razu się nasuwa widok, jaki widziało się na przykład na zdjęciach z Miednoje, z Charkowa, z Srebrenicy.
Ten azjatycki brak szacunku dla poległych wrogów, prawda?
No tak.
Jakiś coś patyczek rzucił?
Projekt jest taki. My z tym wykrywaczem zejdziemy na samo pole bitwy, na łąkę, a was prosiłbym o przeczesanie z kraju lasu, tych ścieżek tutaj na brzegu. Cokolwiek znajdziecie, zabierajcie do kieszeni, zabierajcie do chlebaków. Potem obejrzymy i się zastanowimy. Te pogubione w bitwie rzeczy bywają najdziwniejsze, czasami wydają się bez znaczenia, ale zbierajcie wszystko poza rzeczami, których nie powinniście znaleźć, o których wiecie oczywiście. Chodźcie panowie, wy
No i teraz jak?
Cholera, czekaj, cholera, bo musiałem dopiero skoczyć i wydrukować.
tutaj, spotykamy się za godzinkę, wy tym skrajem lasu, my pójdziemy na łąkę.
Tak, dobra.
Losy powstania to nieustanne ścieranie się postaw radykalnych i ugodowych. Starsza generacja liczyła na jakiś gest cara, korzystny pokój, ustrojowe koncesje w ramach imperium. Młodzi snuli projekty rozwinięcia zrywu na Litwę i Wołyń, odsunięcie zdarzeń wojennych od stolicy i centrum. Do tych ostatnich należał kapitan Zaliwski. Zadręczał wodza naczelnego, generała Chłopickiego, prośbami o zgodę na wyjście z Warszawy i organizowanie partyzantki na zapleczu Rosjan. Wreszcie pod koniec stycznia 1831 roku generał uległ. Dał mu dwóch podporuczników i sześciu podoficerów oraz glejt na pobór ochotników. Dalsze losy oddziału tak opisał w swoim pamiętniku. Zaczęliśmy zbierać broń, jaką tylko gdzie znaleźć mogliśmy. Kryjąc się po lasach, napadaliśmy na małe oddziały wojska wysyłane za furażem lub innymi potrzebami, a wzrastając coraz bardziej w liczbie, stawaliśmy się śmielszymi i przychodziliśmy do lepszej broni i pieniędzy. Zachęcali się przez to niezmiernie wieśniacy i do nas przystawali, wykonawszy przysięgę, tak dalece, że w przeciągu tygodnia miałem już 150 przeszło dobrze uzbrojonych i ośmielonych ludzi.
Na łące tutaj, tak, tam gdzie droga wchodzi pod skarpę, bo w tamtym miejscu były przedmioty.
Pan wie dokładnie, jak biegła ta stara historyczna droga? Nie tym nasypem jak teraz,
Nikt tego nie wie. Obok nasypu tu szła.
czyli w dole tu bardziej.
W dole, natomiast, bo nasyp jest późniejszy. Z tamtej strony uderzyły wojska rosyjskie nad ranem.
To wiemy.
I pierwsza zaalarmowana piechota wyszła tutaj, bo most był spalony, wyszła na bród. Przechodziła przez bród, kiedy dalej stacjonująca konnica weszła też na bród w tej mgle i przeszła po tej piechocie. I kiedy oni wyszli na tą stronę, to z tej strony uderzyły też oddziały rosyjskie od Krynek. I oni tu się synchronizowana, i oni tu się poddawali i wrzucali broń do tej zatoki.
Czyli akcja musiała być zsynchronizowana i przygotowana.
To jeszcze mówię, po wojnie te starorzecze było czynne, jeszcze woda była.
Czyli najbardziej obiecujące poszukiwawczo są tutaj te obszary, te zagłębienia.
Tak, tak. Cała ta, bo po tamtej stronie bitwa nie toczyła się tylko po tej, bo
Robert, wiemy, o co chodzi, prawda? Całą wiedzę, którą zdołaliśmy zgromadzić, przede wszystkim Krzysztof i pan, bo to wyście nas natchnęli tą ideą, przekazaliśmy wam, teraz pora na urządzenia. Proponuję, żebyśmy jednak dla porządku zaczęli szukać od samego brzegu rzeki, mimo że główne nadzieje są tam w głębi łąki dzisiejszej.
raczej tam, raczej tam. A nie, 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 to ja mówię, że to są relacje.
Co innego. Rozumiem, że dzisiaj nie zapisujesz tego na datalogerze, dzisiaj po prostu szukasz na dźwięk, tak?
Może powiem tak, jeszcze nie zapisujemy, bo chcemy wstępnie sprawdzić całą okolicę, czy dużo jest tych właśnie przedmiotów.
Jeszcze.
Jeżeli będzie jest dosyć dużo, to wtedy zapiszemy to na dataloggerze, żebyśmy mieli taką mapę podglądową z konduktywnością, czyli z czego one są fizycznie zrobione.
I potem kopać. Charakterystyka tej ramy jest jaka? Głęboko zagląda?
Tą ramą możemy robić pomiary do około 3,5 metra, więc myślę, że jest tutaj na to wystarczające i myślę, że podzielimy te pomiary na dwa etapy. Pierwszy ten bród, który zrobimy później, a pierwsze zrobimy tutaj ten zakole do rzecza, które było mówione.
Tak? Tą łąkę, tak?
Dokładnie.
I co, takimi równoległymi, regularnymi pasami jak to?
Tak, będziemy tak równolegle chodzić i zobaczymy, co nam urządzenie pokaże.
Dobrze. To zaczynajcie, a my wam kibicujemy.
Do góry.
Pad Sakałdoju, jak mietierz był, był boj. Od Krynek kozaki nastupali. Polaki przeszli na ta strona, znaczy Supraska, i mosta spalili. Ale od Supraśla nastupało wojsko rosyjskie. Ludzi Haworac szczo ich z Supraśla podprowadził. To oni nazad i dawaj bierioski ciąć i na rzeka i po nich na druga strona. To ich nakładli tam, że ten, co wyszedł na druhoju stronu, to po tych pobitych. A kotorocho schapili, to powiesili na dubie, що do siech por za rekoju staic. Tutejsze machiły im pastraili, a toho krzyża, що здесь staic za sanacji nadleśniczy postawił.
Tutaj znaczymy. Nie. O, i to tak było pod Lorencem, ale interesujące. Klamra, jaką spajano belki mostu, czy z tamtej epoki? Szczerze mówiąc nie wiem, ale zabieramy, tym bardziej, że tutaj widać ślady jednak ognia. Była opalona, co oczywiście nic nie znaczy, ponieważ te mosty regularnie z każdą kolejną wojną palono, odbudowywano, odbudowywano, palono. Teraz stanął betonowy, któremu już nic nie grozi. Zabieramy i zasypujemy. To są kamienie. No weźcie, zmatam wykrywaczem. O. Nóż, nóż, ostrożnie Robert obkop dookoła. Delikatnie, delikatnie, delikatnie. No proszę. Nareszcie pierwszy, nie, to jest ułamek szabli chyba, prawda?
Szabla, szabla. Tak.
Pierwsze znalezisko, które można wpisać w epokę powstańczą. Ułamany kawałek szabli. Wspaniałe. A gdzie reszta? Weź ten swój sprzęt, odłóż łopatę do kopania, stosownych jest mnóstwo ludzi. Zaraz zobaczymy.
Trudno nam powiedzieć, co to jest, no na pewno bardzo stare, bardzo skorodowane, zabieramy. Tak spójrz, co to jest.
Szabla.
Ostrze szabli ułamane. Na pewno z tego boju, na pewno stąd. Już to widzisz w gablotce w swoim muzeum.
Oczywiście, że widzę. Ja rekwiruję, znaczy dam potrzymać jeszcze.
Jeszcze tu masz dwie rzeczy.
Tak, to nie wiadomo, to jest jakieś pudełko rozgięte, ale to wszystko może należeć do wyposażenia i oporządzenia tamtych żołnierzy z tamtej epoki. Wszystko delikatnie zabierzemy i delikatnie konserwujemy.
To było razem znalezione?
Nie.
Nie, ostrze szabli tutaj, tam w trzech dołkach poszczególne te rzeczy.
Oddzielnie.
Szczęśliwe czasy partyzanckiej swobody skończyły się dla Zaliwskiego w maju. Miesiąc wcześniej, za nad wyraz skuteczne nękanie Rosjan między Narwią a Bugiem, wyniesiony został do godności podpułkownika. Ale zaraz potem wódz naczelny nakazał mu połączyć się z regularnym korpusem generała Antoniego Giełguda, prowadzącego swój korpus na Litwę. Jeszcze raz danym mu było zażyć zwycięstwa pod Rajgrodem, ale później było już tylko gorzej. Opieszale prowadzona operacja wileńska skończyła się fiaskiem, a Zaliwski, osłaniający odwrót korpusu, pozostawiony został sam sobie po spaleniu przez uchodzące oddziały kolegów mostu na Wili. Był 19 czerwca 1831 roku, kiedy zdecydował się ruszyć w drogę powrotną ku Warszawie. Potem był Szudziałów i dramatyczna Sokołda.
Straszliwy to widok, proszę powiedzieć, czy to po prostu jest wynik działania tej ziemi, czy te czaszki w boju zostały tak zmiażdżone?
Właśnie jeszcze nie wiemy tego. Jeszcze za wcześnie, żeby to mówić.
A jeżeli chodzi o wiek, czy precyzyjnie można powiedzieć, że to jest ta epoka?
Tak, można powiedzieć. Mogą te kości pochodzić właśnie z tego roku, o którym mówimy. No można powiedzieć, że są to młodzi.
No właśnie, ja spojrzałem na te zęby cudowne, wszystkie równiutkie.
Tak, uzębienie jest naprawdę bardzo dobre, młodzie.
Młodzi ludzie.
No, odsłoniliśmy około 20 tutaj szkieletów na razie. Zobaczymy, co dalej będzie. Tutaj jest jeden szkielet pochowany nieco później.
Mam wrażenie, że on ma ręce złożone w ten sposób.
<clears throat> Ma złożone ręce, tak. Ponadto jest warstwa ziemi pod nim, pod tym szkieletem.
Czyli tak jakby ktoś pochował w istniejącej już mogile.
Później już, tak. Mhm. Ponadto jeszcze tam rysuje się czaszka, która też z późniejszego okresu zapewne pochodzi.
Właśnie. Dopiero stąd widzę, tam w ścianie wykopu rzeczywiście. Proszę powiedzieć, czy pojawiły się jakieś urazy, ślady?
Znaczy na razie są uszkodzenia czaszek, tylko w tej chwili nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć, czy to jest pod wpływem naporu ziemi, czy też są to jakieś urazy tak mechaniczne.
Czy w boju po prostu zmiażdżone?
To będę mogła później.
Potem pani zabierze to stąd już do laboratorium.
Tak, potem będą badane wszystkie szkielety. No najpierw musimy wydobyć. Tu będzie troszeczkę problem, bo są wymieszane.
No to wstrząsająca opowieść, bowiem ci ludzie nie mają nazwisk, nie mają stopni wojskowych. Z grubsza jest tylko znana epoka. No i przynajmniej będzie pani w stanie im dodać kilka szczegółów, prawda, do tego życiorysu.
Tak, tak, tak.
Może wiek, może jak zginął.
Wiek, jak zginął, wzrost określimy, prawda? Być może są jakieś patologie dotyczące układu kostnego oczywiście. No i być może przyczyny zgonu.